Pewien ostrosłup ma 16 wierzchołków. Ile wierzchołków ma graniastosłup o takiej samej podstawie, jaką ma ten ostrosłup? Narysujmy sobie najprostszy ostrosłup, czyli taki, który w podstawie ma kwadrat. I gdy w podstawie mamy 4 wierzchołki, to tutaj ten piąty jest dodatkowy. Zatem wzór to będzie ilość krawędzi w podstawie plus 1. Pewien ostrosłup ma 16 wierzchołków. Jak on ma 16 wierzchołków, to ilość krawędzi w podstawie będzie wynosiła 15. Ile wierzchołków ma graniastosłup, czyli zmienia nam się figura. Graniastosłup. I wtedy mamy, tutaj są wierzchołki w dolnej podstawie, jak i w górnej podstawie. My ilość krawędzi w podstawie mamy równą 15, czyli na dole będzie 15 wierzchołków i u góry będzie 15 wierzchołków. Zatem on ma tych wierzchołków 30. Zaznaczamy odpowiedź B.